Siema widzowie. Gram dzisiaj na Skywarsach. Moim celem jest to wygrać, a najlepiej to w najszybszym czasie. Dobra? Tepł mnie chyba na losową wyspę. A nie, to moja wyspa. Tylko że na górę tepł. O, lepsza. Nie, taka ta lepsza. Jeszcze budki mam i hełm mam. Brakuje mi tylko spodenków do pełnej zbroi. O! Ej, dobrze, że miałem te kłody. Jest jakiś autokliker. Nie wiem czemu. Ja nie mam. Jestem kowadłami. Dobra, skończyło mi się. A nie, jeszcze mam. O. Dobra, masz tego do rzucenia? A nie wyjdę? Po prostu moja taktyka jest czekać, aż on tu podejdzie sam. Wiecie? No, tam. O, skończyło mu się i już nie jest takim kozakiem. Ucieka. Dobra, rozwaliłem go. O, ej, miał dobry mieczyk, ostrość 1. Dobra, teraz będę tym mieczykiem bił. Tam widzę jakiegoś gracza, znaczy tak mi się wydaje, że widzę jakiegoś gracza, nie wiem, czy tam ktoś jest. Nie, tu nie ma nikogo. To jest drugi ten taki, ten lucky block, co jest bezpieczny. Dobra, w miarę dobre itemy. Ten. O nie, z tym kowadłami. A szkoda, że mnie nie tepło na randomową wyspę, bo to jest dobre. Dobra. Gdzie jest jakiś gracz? Cokolwiek. <laughs> Uniknąłem kowadłem. Czemu wszyscy są w jakimś ukryciu? No, ja nikogo nie mogę tutaj znaleźć. Patrzcie. Gdzie oni się poukrywali? Jakieś pociągi na niewidkę mają, czy co? Patrzcie. Wyświetla się, że jest 7 graczy, a nie ma żadnego. O! Widzę gracza. Nawet dwóch. Dobra, rozwalają nawzajem. Okej, ten ucieka. A ja go i tak złapię. Patrzcie.
Zrzuciłem go. Teraz patrzcie. I go rozwaliłem. Jest. Dobra, co? Ej, on ma tą taką rakietową elytrę. A dobra, nie ma chyba nic więcej ciekawego. O, miał lawę. Dobra, to spalimy to, żeby nikt tego nie wziął. No i teraz trzeba poszukać kolejnego gracza. Tylko gdzie jakiś tu jest? Dobra, zostały dwie osoby nam do pokonania. Jeżeli ja tego nie wygram, to się wkurzę nieźle, bo już dzisiaj długo grałem i prawie zawsze przegrywałem, ale okej. Muszę tu kogoś znaleźć. Gdzie to jest wejście? Gdzie są jakiś gracze? O, wiem, gdzie może być jakiś gracz. Raczej go tam nie będzie, ale myślę, że się może tam jakiś jeden ukryć. Widzę, że obrali taktykę ukrywania się. W miarę dobra taktyka. Tym bardziej, że to jest nowa mapa i ja tej mapy nie znam. Mają większą szansę, że nie znajdę. O, tu ktoś był przed chwilą, bo leżą itemki. Może ktoś się kryje w swojej bazie. Idę przeszukać. Ej, dobra, został jeden typek do rozwalenia. O, co to? Autobridger. Czyli teraz, czy to będzie mi automatycznie budować most? Mam dwa te autobridgery. Gdzie jest ten drugi gracz? Macie jakiś pomysł? Macie jakiś pomysł, bo ja jest. A może by... O, super, super dobre te lucky bloki się zrespiły. O, ja tu do środka wejdę. Tam zawsze patrzą jacyś gracze, jeżeli uda mi się wejść. Dobra, tego już i tak nie złapię. To zjaramy. Ej, czy ja tu widziałem jakiś nick? Ej, mi się wydaje, że tu nick gdzieś widziałem. Ale żadnego gracza tu nie widzę. <laughs> Patrzcie, jak on się dobrze ukrył. Znaleźć nie mogę. O, dynamit! Jest. To jeszcze druga lawa. Dobra, to już mi niepotrzebne.
Gdzie on jest? Patrzcie, widzowie, ja normalnie szukam chyba 3 minut, albo nawet więcej. Się gdzieś tak dobrze ukrył. A co gdyby są? Co jeżeli oni są gdzieś tam? O, jest, jest! Nareszcie go znalazłem. Dobra, wygrałem. Wygrałem, widzowie. Subujcie, dajcie lajka i elo.